Witam Państwa jak zawsze na naszym kanale Crypto Epidemic. Dlaczego jest tak, że kiedy cała Europa aktywnie przechodzi na zieloną energię i próbuje uniezależnić się od ropy naftowej i gazu, Niemcy podwajają swoje wysiłki, aby stworzyć koło ratunkowe dla silników o spalaniu wewnętrznym? Dlaczego główny ekonomista Banku Centralnego Europy Philip Lane mówił w mediach, że Unia Europejska skutecznie walczy z inflacją? Chyba po drodze na wywiad zobaczył, że ceny na paliwo poszły w dół, no nie? A dlaczego wtedy lokalne media krajów Francji, Hiszpanii i Szwecji mówią, że kraje ponownie pogrążają się w recesji z powodu rosnącej inflacji? Gdzie jest prawda? Spróbujmy zrozumieć. Niemcy wezwały egzekutywę Unii Europejskiej do zezwolenia na wykorzystywanie tzw. ekologicznego paliwa do silników spalinowych. Kraje strefy euro już mają wprowadzone w życie przepisy, które zakazują silniki spalinowe w nowych samochodach od 2035 roku, a tym samym pozostawiając tylko produkcję pojazdów elektrycznych. Przypomnę, że w ubiegłym roku Niemcy skutecznie lobbowały na rzecz przepisów dotyczących samochodów, zgodnie z którymi Ekologiczna Komisja Europy przedstawi wniosek dotyczący rejestracji po 2035 roku samochodów napędzanych wyłącznie paliwem o neutralnej emisji CO2, czyli ekopaliwem. Jesteśmy w pełni przekonani, że samochód elektryczny jest tym, czego potrzebujemy, ale potrzebujemy więcej metod, powiedział Michael Theurer, niemiecki państwowy sekretarz infrastruktury cyfrowej i transportowej, na spotkaniu ministrów Unii Europejskiej w Sztokholmie w poniedziałek. Ale Theurer nie powiedział, czy Niemcy chcą, aby samochody ze zwykłymi silnikami trafiły na drogi po proponowanej dacie. Ale jego komentarze prawdopodobnie wzbudzą obawy w komisji i wśród zielonych aktywistów. Z kolei Volkswagen już powiedział, że przestanie sprzedawać samochody z silnikami spalinowymi w Europie w latach 2033-35, tym samym zwiększając ryzyko, że niemiecka interwencja może pomieszać ramy regulacyjne. Moi drodzy, co o tym sądzicie? Dlaczego Niemcy na tle światowego przejścia na niewyczerpane źródła energii starają się w każdy możliwy sposób trzymać się tradycyjnego systemu naftowego? I jak zawsze poproszę Was o subskrypcję i pozostawienie reakcji pod filmem. Presja inflacyjna w strefie euro zaczęła słabnąć, w tym na wszystkie ważne ceny bazowe, ale Europejski Bank Centralny nie przestanie podnosić stóp, dopóki nie będzie przekonany, że wzrost cen powróci do 2%, powiedział główny ekonomista Banku Centralnego Europy Philip Lane.
ECB podniósł stopy procentowe o 3 punkty od lipca i obiecał kolejne 0,5% w marcu, w nadziei, że droższe finansowanie zmniejszy popyt tak bardzo, że wzrost cen spadnie z poziomów nadal powyżej 8%. W przypadku energii, żywności i surowców istnieje wiele wskaźników prognostycznych wskazujących, że presja inflacyjna we wszystkich tych kategoriach powinna znacznie spaść. Z kolei rynki spodziewają się, że stopa depozytowa Banku Centralnego Europy wzrośnie z 2,5% do prawie 4% do końca roku. Przy czym szczytowy szacunek stopy wzrośnie o około 35 punktów bazowych tylko w tym miesiącu, głównie ze względu na obawy o utknięcie inflacji bazowej. Szczerze mówiąc, słuchając jego wywiadu, naprawdę otrzymałem wrażenie, że wszystko powoli zaczyna się poprawiać. I jakby dowodem jego słów był niedawny spadek cen na paliwo, którego każdy z Was nie mógł nie zauważyć. Ale monitorując sytuację gospodarczą na świecie, natknąłem się na lokalne media niektórych krajów Unii Europejskiej z dość ciekawymi informacjami. Inflacja w Hiszpanii nieoczekiwanie przyspieszyła się w lutym z powodu wyższych cen energii elektrycznej i żywności, co nieoczekiwanie doprowadziło do wzrostu w drugim miesiącu, nawet po tym, jak rząd obniżył podatki na podstawowe produkty spożywcze. Ceny konsumpcyjne wzrosły o 6,1% w porównaniu z ubiegłym rokiem, wobec 5,9% w styczniu, poda we wtorek informację Instytut Statystyczny w Madrycie. Produkcja Szwecji skurczyła się w ostatnim kwartale 2022 roku bardziej niż wcześniej szacowano, ponieważ finanse gospodarstw domowych zostały osłabione przez szybki wzrost cen konsumpcyjnych, a także wyższe koszty finansowania zewnętrznego. Produkt krajowy brutto w czwartym kwartale spadł o 0,9% w porównaniu z poprzednim trzymiesięcznym okresem według szwedzkiego Urzędu Statystycznego, który wcześniej szacował spadek o 0,6%. Roczna stopa inflacji we Francji wzrosła drugi miesiąc z rzędu do 6,2% w lutym 2023 roku, z 6% w styczniu, czyli więcej niż prognozy rynkowe na poziomie 6,1%. Wynika to ze wstępnych ocen. Szybciej rosły ceny żywności 14,5% wobec 13,3% w styczniu, usług 2,9% wobec 2,6% i dóbr przemysłowych 4,6% wobec 4,5%. W ujęciu miesięcznym wskaźniki cen konsumpcyjnych wzrosły o 0,9% po wzroście o 0,4% w styczniu.
Jak zawsze, moi drodzy, znowu niekonsekwencje. Podczas gdy gadające głowy uspokajają nas, mówiąc, że wszystko idzie zgodnie z planem, realia mówią coś przeciwnego. Może kto obserwuje nasz kanał z innych regionów świata, proszę opowiedzieć nam o swojej rzeczywistej sytuacji z cenami w waszym konkretnym regionie. Myślę, że wszyscy będą bardzo zainteresowani poznaniem prawdziwego obrazu. No a ja mam wszystko na razie. Zespół Crypto Epidemic z przyjemnością starał się dzisiaj dla Was. Do zobaczenia ponownie. Pozdrawiam.